Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Co tutaj dzisiaj się odbywa?
Dzisiaj jest Dzień bez przemocy, organizowany cyklicznie w całej Polsce. Jest to spotkanie różnych grup społecznych w Gorzowie. Jest zespół muzyczny z zakładów karnych, jest drużyna GTPS z Gorzowa Wielkopolskiego, będą żużlowcy i są uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z Chwalęcic. Wszyscy wspólnie gramy, bawimy się, jemy.
Nasi uczniowie i jeszcze uczniowie z zaprzyjaźnionego z nami trzeciego LO.
Tak.
A, prawie słupek, no dobra, no prawie słupek to prawie bramka.
W ogóle nasze dzieci lubią wszelkie imprezy,
Piłeczkę tutaj, Paweł zagrywa.
które im dają możliwość integracji z innymi.
Paweł, daj Pawłowi.
Tutaj właśnie bardzo ważne jest to, że przyszli uczniowie z trzeciego ogólniaka mają innych kolegów, ale też ta impreza ma na celu nauczyć ich
Tak jest, dobrze. Jedziemy. Czekamy. Pięknie!
takich zachowań, które są pozbawione przemocy, umiejętność współżycia w grupie, nawiązywania kontaktów, takiego rozwoju społecznego szeroko rozumianego.
Jest! I 10 do 12. Dają, ale tak ładnie przebijacie, to musicie się ustalić kierunek. Bardzo ładnie, 13-10.
Zapraszamy nowych żużlowców. Żużlowcy już są razem z nami, Adrian Cyfer oraz Tomasz Gollob. Jak się czujecie w tym kombinezonie, kolega?
Nie należy się bić. Nie należy sobie okazywać sympatii czy pseudosympatii przez wybijanie zębów, tylko trzeba stanąć w obronie tej osoby, która jest atakowana, albo powiadomić osobę odpowiedzialną, że jak chodzimy na zawody sportowe, to nie po to, żeby podkładać komuś nogę i grać nie fair, tylko właśnie brać udział w zawodach i na tyle, na ile mnie stać, taki wynik osiągać i starać się jak najlepiej.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata.